Kolejny punkt, przechodzimy do kolejnego oświadczenia i sprawy organizacyjne. Czy w tym punkcie ktoś chciał zabrać głos? Pan radny Marcin Wach, proszę bardzo. Proszę nacisnąć. O, tak? Darujmy sobie, <laughs> dobrze. To, no dobrze. W każdym bądź razie, szanowni państwo, ja tylko przypominam w sprawach organizacyjnych, że w sprawach organizacyjnych, że do trzydziestego pierwszego kwietnia złożyć należy, trzydziestego, przepraszam, złożyć należy oświadczenia majątkowe na stan trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I nie ma, dobrze, pani radna.
Ja,
Aha, to Marcin, nie, pani Zofia jest wyłączona.
ja pierwsza.
Proszę, pani Zofia.
Ponieważ, panie przewodniczący, jest to ostatnia sesja Rady Miejskiej, ja myślę, że w imieniu tutaj wszystkich obecnych radnych chciałam panu, zanim pan przewodniczący nam podziękuje, chciałam panu przewodniczącemu, całemu prezydium, pani prezydent, wiceprezydentom podziękować za tę kadencję Rady Miejskiej.
Ale to
No miejmy cichutką nadzieję, że też się znajdziemy, ale serdecznie dziękujemy za prowadzenie i za to, że byliśmy wspólnie tutaj przez ponad pięć lat. Dziękuję bardzo.
dziękuję bardzo. Pani radna już mnie trochę wy, wyręczyła. Pan Marcin Wach, proszę bardzo.
Tak. Ja szybciutko. Dziś kończymy pewien ważny rozdział. W ostatnim akcie pełnienia swojej roli w tej kadencji chciałbym wyrazić głębokie uznanie i wdzięczność wobec wszystkich członków Komisji Spraw Społecznych i Bezpieczeństwa Rady Miejskiej w Świdnicy. Przez ponad pięć lat naszej wspólnej drogi podejmowaliśmy decyzje, które kształtowały życie naszego miasta. Każde posiedzenie było nie tyle spotkaniem, ale i okazją do budowania wspólnego dobra, do głębszego zrozumienia potrzeb naszych mieszkańców. Polityka lokalna to niejednokrotnie labirynt, w którym szukanie kompromisu bywa trudną i czasochłonną drogą, ale jakże zadowalającą, kiedy udaje nam się osiągnąć wspólny cel. Dziękuję Wam za Wasze zaangażowanie, za Waszą nieustanną pracę. Wasze wysiłki były podstawą dla wielu inicjatyw, które przyniosły pozytywne zmiany w życiu naszej społeczności. Teraz, gdy zamykamy ten rozdział, niech będzie to moment refleksji nad tym, co udało nam się osiągnąć i nad tym, jakie wyzwania czekają nas w przyszłości. Dziękuję jeszcze raz za Waszą służbę. Niech Wasza praca będzie nie tylko zapamiętana, ale i doceniana przez wszystkich mieszkańców Świdnicy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Na tym wyczerpaliśmy. A jeszcze pan Marcin Paluszek, przepraszam. Muszę do tyłu zaglądać.
Ja również, to, ja, tak, ja, ja również po raz ostatni chciałbym zabrać głos.
Proszę bardzo. Ale
Jak Państwo wiedzą, w następnej kadencji już się nie zobaczymy. Także na pewno bardzo dziękuję za prawie blisko dekadę współpracy z większością Państwa tutaj na tej sali. Dziękuję Pani Prezydent. Były różne chwile, ups and downs, Ale tak to jest w, w polityce, nawet tej najmniejszej. Dziękuję urzędnikom, którzy bardzo często wychodzili ponad, ponad podziały, tak, i, i, i bardzo profesjonalnie podchodzili do moich pomysłów, do moich e, interpelacji. E, Dziękuję panu przewodniczącemu, e, bardzo dziękuję za współpracę. Myślę, że pan przewodniczący starał się pełnić tą rolę w sposób jak najbardziej koncyliacyjny i, i, i myślę, że na długo pozostanie te, to w mojej pamięci. No i Państwu wszystkim bardzo dziękuję za tą współpracę, za wszystkie rozmowy, dyskusje, w których mogłem uczestniczyć i życzę Państwu wszystkim powodzenia, bo wiem, że większość z Państwa kandyduje ponownie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Na tym wyczerpaliśmy nasz porządek obrad. sześćdziesiątą czwartą sesję Rady Miejskiej uznaję za zakończoną. A teraz, szanowni państwo, pani prezydent, zapraszam tu do mnie. Podsumujemy całą kadencję. Bardzo krótko. Szanowni państwo, ósma kadencja. Lata dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ilość sesji sześćdziesiąt cztery, w tym nadzwyczajnych cztery. Ilość podjętych uchwał sześćset czterdzieści. Ilość złożonych interpelacji przed tą sesją tysiąc dwieście szesnaście. I najczęstsze tematy interpelacji: naprawa chodników, remonty dróg, komunikacja miejska, wiaty przystankowe, godziny odjazdu autobusów, instra-, infrastruktura miejska, ławki, oświetlenie uliczne, nasadzenia kwiatów, gospodarka odpa- odpadami. Uchwalone plany miejscowego zagospodarowania przestrzennego, coś co jest bardzo ważne, a często przez nas samych niedoceniane, dziewięć. Ilość ty- nadanych tytułów. Honorowy obywatel miasta Świdnicy w tej kadencji trzy. Marcin Drąg, Eugeniusz Kępa i Helena Sementes-Kwiatkowska. Zasłużonych dla miasta Świdnicy jedenaście. Władysława Pawelec, Kazimierz Deptuła, Irena Kozłowska, Albert Gaszyński, Mariola Szaciło-Mackiewicz, Zdzisław Grześkowiak, Wioleta Sobczak, Elżbieta Dudziak, Kazimierza, Kazimiera Zając, Zbigniew Kowalski, Piotr Snopczyński.
Pani prezydent, Wysoka Rado, ja chciałbym podziękować przede wszystkim w moim imieniu za to, że miałem zaszczyt przez dwie kadencje być przewodniczącym Rady Miejskiej w Świdnicy. Te dwie kadencje minęły bardzo szybko. Mam nadzieję, że starałem się, od razu mówię, starałem się reprezentować nas wszystkich godnie. Jeżeli komuś, ktoś się poczuł urażony przez to moje prowadzenie albo przez moje zachowanie, szczerze przepraszam. Ale to, co mną zawsze kierowało i przyświecało, żebyśmy mimo różnic, bo różnimy się, mimo różnic, żeby sesje Rady Miejskiej były na jakimś poziomie, były we wzajemnym poszanowaniu, bo to jest bardzo ważne, i byśmy wszyscy razem stanowili jakąś drużynę. Mówię, niezależnie różnic, i mi się wydaje, wbrew pozorom, że nam się to udało. Mówię to zarówno do prawej, jak i lewej strony. Mieliśmy bardzo często różne poglądy, ale chyba na tej sali nie było chamstwa, co niejednokrotnie widzimy gdzie indziej. Nie było takiego, były uszczypliwości i złośliwości, tak, panie <laughs> Krzyśku, panie radny, ale chyba one nie wynikały z tego, nie, nie, nie wynikały z tego, że my się wzajemnie nie szanujemy. Wynikały bardziej z tego, że chcieliśmy, mieliśmy inne podejście, inne, yy, inne patrzenie na Świdnicę, inne patrzenie na to, co się dzieje w kraju. Niejednokrotnie to, co się działo w kraju, było przenoszone na tą salę, ale naprawdę, uwierzcie mi, starałem się, by było to jak najmniej, bo dla nas wszystkich chyba najważniejsza jest Świdnica. Pani prezydent, były to ostatnie dni, być może y, dosyć ciężkie, ale za te dwie kadencje chciałbym pani prezydent podziękować. Nie zawsze żeśmy się przecież y, zgadzali, ale chyba zarówno i dla pani prezydent, i dla mnie, i dla nas wszystkich, no najważniejsze było to, by nasze miasto się rozwijało. I za to, że miasto się rozwijało, dziękuję. Dziękuję pani prezydent, wszystkim urzędnikom. Zostało was mało, ale chciałbym wam serdecznie podziękować za waszą pracę. Mówię, te dekada minęła, jakbyśmy naprawdę pstryknęli palcem, a, a to już prawie dziesięć lat minęło. Tak więc życzę wszystkim państwu Sukcesów zarówno w życiu osobistym, bo to chyba jest najważniejsze, rodzinnym, zawodowym, no i tym, którzy zasłużą, do niech dalej pełnią tą zaszczytną funkcję radnego, czy inne funkcje, które będziecie pewnie jeszcze w życiu pełnili. Jeszcze raz bardzo serdecznie wam wszystkim dziękuję. To był zaszczyt reprezentować was wszystkich, bo ja nie zostałem wybrany w wyborach powszechnych na, na, przepraszam, na przewodniczącego, tylko to wy żeście mnie wybrali. Dlatego jeszcze raz wam wszystkim chciałbym serdecznie podziękować. Pani prezydent,
Proszę. Słówko. Ja tylko dodam do tego, potwierdzając to, co powiedział pan przewodniczący, ja też kończę tę kadencję z takim wrażeniem, że mimo tego, iż się różniliśmy, nieraz spieraliśmy, nieraz ostro spieraliśmy się, walczyliśmy o budżet, walczyliśmy o zmiany, to każda z osób, która, które wchodziły w skład tej ostatniej Rady Miejskiej, była z pewnością osobą, której zależy na Świdnicy, zależy na tym, żeby to miasto było coraz nowocześniejsze, ale też z szacunkiem dla tego dziedzictwa, które mamy, żeby odpowiadało na potrzeby mieszkańców. I tak przez te ostatnie ponad pięć lat pracowaliśmy. Chcę dodać jeszcze o jednej rzeczy, o której zapomnieliśmy i może dobrze. Oby to była jedyna taka kadencja, w której dziwna i niebezpieczna choroba zamknie nas w domu i uniemożliwi bezpośrednie spotkania, bezpośrednie dyskusje. Było to dla nas bardzo trudne wyzwanie. Nie mogliśmy na początku przywyknąć do takiego sposobu debaty, do takiego sposobu dyskusji. Dotykało to oczywiście nie tylko Rady Miejskiej, ale wszystkich gremiów. Myśmy też tak pracowali w systemie zdalnym. Zdaliśmy ten egzamin. Myślę, że na mocną piątkę, ale tak jak mówię, niech to zostanie tylko wspomnieniem, niech się nigdy nie powtórzy. Nie mogę życzyć sukcesów w nadchodzących wyborach wszystkim, bo to by znaczyło, że się nie, nie zmieniamy, z wyjątkiem pana radnego Paluszka. Bardzo ci, Marcin, dziękuję za te lata, za współpracę nieraz szorstką, ale z bardzo dobrymi efektami, bo kilka rzeczy udało nam się zrobić i to takich bardzo dużych, które zostaną w mieście na lata. Ale życzę wszystkim, żeby tę ostatnią prostą pokonali z uśmiechem, w dobrej formie. No i to tu też powtórzę za panem przewodniczącym. Niech zwyciężą ci, którzy na to zasłużyli. Dziękuję bardzo.
jeszcze raz dziękuję, a teraz pani prezydent.